KISAN to wiodąca marka na rynku wodnych instalacji wewnętrznych oraz pierwszy polski producent kompletnych systemów instalacji wodociągowych i grzewczych stosujący technologię rur wielowarstwowych z wkładką aluminiową. Produkty KISAN cieszą się uznaniem w wielu krajach i za granicą. Dostępne są w ponad 200 punktach dystrybucji w całej Polsce. Produkty wyróżnia innowacyjność techniczna, dbałość o dopracowanie detali oraz szeroka oferta kompletnych systemów instalacyjnych. Wyroby marki KISAN produkowane są na terenie województwa podkarpackiego, w miejscowości Kańczuga. Produkty KISAN wykonywane są z najwyższej jakości surowców, pozyskiwanych od sprawdzonych, renomowanych polskich i europejskich dostawców, a w procesie produkcji wykorzystywane są zaawansowane technologie zgodnie z rygorystycznymi normami i procedurami kontroli jakości. Firma KISAN w celu zapewnienia najwyższej jakości swoich produktów stworzyła własne laboratorium badawcze, w którym dokonywane są bieżące pomiary parametrów produkowanych wyrobów, a także odbywają się prace nad ich udoskonaleniem oraz wzbogaceniem oferty handlowej w nowe pozycje. Nasze produkty nie są jedyną wartością, jaką oferuje KISAN. Zgodnie ze strategią, w centrum naszych działań jest zawsze klient. Dlatego dajemy mu wsparcie na różnych etapach współpracy z nami. Od pomocy przy doborze odpowiedniego rozwiązania, poprzez przygotowanie indywidualnego projektu instalacji, do doradztwa technicznego i wsparcia przez odpowiednio przeszkolonych i przygotowanych przedstawicieli firmy pracujących na terenie całego kraju. Podążając ze światowymi trendami, produkty firmy KISAN przeznaczone są dla osób, które cenią sobie komfort i wygodę. To właśnie dla nich tworzymy rozwiązania, które pozwalają w indywidualny sposób zaprojektować przyjazne, funkcjonalne i niezawodne systemy wodociągowe i grzewcze. Pozwala na to szeroka oferta kompletnych systemów instalacji, które mogą być zastosowane zarówno w budownictwie mieszkaniowym, przemysłowym oraz użyteczności publicznej. Produkty KISAN oferowane są w dwóch grupach produktowych. KISAN – kompletny system instalacji wodociągowych i grzewczych. Główne elementy to rury wielowarstwowe, mosiężne złączki skręcane i zaprasowywane, rozdzielacze oraz systemy sterowania. KISTAL – kompletny system instalacji wodociągowych i grzewczych, składający się z rur i kształtek zaprasowywanych wykonywanych ze stali węglowej i nierdzewnej. KISAN spółka z ograniczoną odpowiedzialnością uczestniczy w Regionalnym Programie Operacyjnym Województwa Podkarpackiego 2014-2020 poprzez następujące projekty. Wzrost innowacyjności firmy KISAN poprzez wprowadzenie ulepszonego produktu systemu złączek skręcanych zintegrowanych.
Głównym celem projektu był wzrost innowacyjności oraz znaczenia firmy KISAN poprzez wdrożenie wyników prac badawczo-rozwojowych ulepszonego produktu systemu złączek skręcanych zintegrowanych do własnej działalności gospodarczej. Środki trwałe związane były z wprowadzeniem znacząco ulepszonego produktu, jakim jest system złączek zintegrowanych skręcanych, i będą wykorzystywane wyłącznie do produkcji produktu. Urządzenia zakupione w ramach projektu to stacja wody lodowej, służąca do chłodzenia nagrzewów indukcyjnych oraz pras do kucia mosiądzu. KISAN należy do nielicznej grupy firm w kraju posiadających prasy kuźnicze do kucia mosiądzu o maksymalnym nacisku rzędu 350 oraz 200 ton. Automat oczyszczający służy do prowadzenia procesu mycia na gorąco i usuwania zanieczyszczeń z elementów armatury mosiężnej po operacjach obróbki mechanicznej. Urządzenie do pakowania jednostkowego złącz zintegrowanych woreczki polietylenowe. Jednostka obróbcza do obrabiarki transferowej, służąca do prowadzenia procesu obróbki skrawaniem elementów armatury mosiężnej w operacjach obróbki mechanicznej. Drugim projektem w fazie realizacji jest wzrost innowacyjności firmy KISAN poprzez wprowadzenie nowego produktu złączek pneumatycznych do motoryzacji. Głównym celem projektu jest wzrost innowacyjności oraz znaczenia firmy KISAN poprzez wdrażanie wyników prac badawczo-rozwojowych nowego, dotychczas niewytwarzanego produktu złączek pneumatycznych na motoryzacji do własnej działalności gospodarczej. Aby realizacja celu głównego była możliwa, niezbędnym jest zakup nowoczesnego środka trwałego służącego do wprowadzenia na rynek nowych produktów, obrabiarki specjalistycznego zastosowania, zapewniającej możliwość wykonywania obróbki detalu w niespotykanej na terenie naszego kraju tolerancji plus minus 0,02 mm. Obecnie, dzięki funduszom pochodzącym z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, przedsiębiorstwo gamą swoich produktów zaspokoić może w pełni oczekiwania klientów. Posiadane maszyny i urządzenia oraz środowisko pracy sprzyjają wdrażaniu nowych technologii, jak również wprowadzeniu udoskonalonych produktów do oferty. Dofinansowanie zakupu maszyn stworzyło nowe miejsca pracy, nastąpił wzrost innowacyjności i wzmocnienie pozycji spółki KISAN na rynkach. Uczestnictwo w Regionalnym Programie Operacyjnym Województwa Podkarpackiego 2014-2020 przyniosło również korzyści w postaci zwiększonej sprzedaży. Firma KISAN dzięki blisko 30-letniemu doświadczeniu wypracowała rozpoznawalną markę poprzez wysoką jakość oferowanych produktów, nie zapominając o dostosowaniu oferty do oczekiwań konsumentów oraz światowych trendów, nieustannie poszerzając dostępny asortyment. Satysfakcja klienta oraz korzyści płynące z zastosowania systemów KISAN wyznaczają podstawy działalności zakładu. KISAN. Inwestycja w jakość.